Po pierwsze, nie wierzę w wyobraźnię. Nie ma świata bajek.
Nadszedł twój czas, Ada. Przybyłem, żeby zaprosić cię.
Kim pan jest poza tym, że jest sąsiadem z piętra? Dlaczego wszyscy dookoła gadają o tej akademii?
W bezgwiezdną noc.
Witam w Akademii Pana Kleksa.
Gdy ciemna moc. Wynocha! Widzę okręty, morską głębinę. Perły ukryte.
Przecież wiesz, jak lubię dobre wejścia.
Jeżeli pokonasz swój strach, to znajdziesz też odpowiedź.
Mateusz popełnił błąd, ale w samoobronie.
Ale ja nawet nie wiem, co to jest wyobraźnia.
Tylko my możemy przerwać tę niepotrzebną wojnę.
Tajemne przejścia.
To wskaże ci drogę.
Za murami.
A co jeśli ma pły?
Dzielnych rycerzy zaklęty czas.
Teraz ja napiszę swoją bajkę.
Weź mnie ze sobą.
Jak być sobą?
Klaśnij ponownie.
To gabinet chorych sprzętów.
Tylko zaśnij.
Wiedersehen.
Akademia Pana Kleksa. Tylko w kinach.